Panie Zbigniewie, jedno pytanie. Czy nie żałuje pan tego, że sprzedał legitymację Solidarności?
Ja nie sprzedałem legitymacji Solidarności.
Wystawił pan na aukcję.
Nie.
Nie? To co było z tą?
Oddałem na aukcję na dom dziecka. To nie jest sprzedaż. Oddanie czegoś cennego na dom dziecka to jest e, tradycja, bym powiedział, jeszcze dziewiętnastowieczna. Jak są ludzie w potrzebie, to różne cenne rzeczy oddajemy. I to nie jest legitymacja. To jest pamiątka ze stanu wojennego w formie legitymacji.
Ja rozumiem.
E, I oczywiście to pytanie o legitymację jest dla mnie arcyciekawe, dlatego że ja nie mam sentymentu do legitymacji. Żadnego.
A przepraszał pan za Solidarność.
Dlaczego? Dlaczego nie mam sentymentu? Dlatego, że ja znam te legitymacje komunistycznej partii, faszystowskiej partii. Teraz jeszcze w Korei Północnej legitymacje są ważne. Więc ja do tego nie przywiązuję wagi. Ja mam nadzieję, znaczy inaczej, ja wiem, że te normalne, rozsądne, sensowne e, organizacje nigdy w żadne legitymacje się nie bawią. To jest bardzo autorytarna pomoc.
A, i- a ta aukcja była prowadzona przez panią Kiszczakową, tak?
Wie pan, jak Kiszczakowa chce pomóc domu dziecka, to ja uważam, że ma prawo.
Okej.
Inni jej nawet tego prawa odmawiają.
Okej.
Ja nie, ja jestem innym człowiekiem.
Rozumiem. Ale przepraszał pan za Solidarność.
Ale najważniejszy jest dom dziecka. Przepraszałem za solidarnościowe rządy, które o pewnych rzeczach, o pewnych podstawowych fundamentach, ideałach Solidarności po prostu zapomniały. Więc nie za Solidarność, za ten dziesięciomilionowy ruch, tylko za y, solidarnościowe ekipy, które niestety zrobiły wiele błędów, a dzisiaj ten polski podział w dużej mierze właśnie na tych błędach żeruje, bazuje, opiera.
Czyli, czyli trochę wstyd panu jest za Balcerowicza?
Nie, akurat wie pan, Balcerowicz w dziedzinie zarządzania finansami jest rzeczywiście znakomity, no jest geniusz. Natomiast jest inne pytanie, e, mianowicie, nie, nie.
Na dwie dekady wepchnięto miliony ludzi w nędzę.
Natomiast jest inne pytanie, mianowicie, e, czy zarządzanie finansami państwa to jest to samo, co zarządzanie Ministerstwem Finansów? Czy to jest to samo, co zarządzanie służbą celną czy służbą podatkową? Nie, nie to samo. Więc on nie za wszystko odpowiada. No i jeszcze jedno.
To nie on prowadził prywatyzację. To trzeba sobie uświadomić. Za prywatyzację odpowiadali zupełnie inni ludzie.
Czy to znaczy, że, że wstyd panu za K L D Lewandowskiego?
Warto ich pokazać. Jak ma pan kamera... Nie, nie, nie za K L D, to, to kto inny. Nie, kto inny. No, no widzi pan, musi pan zrobić, najpierw się robi badania, sprawdza, kto za to odpowiadał, a później powinien pan rzeczywiście z tą kamerą iść, stanąć przed nimi i niech oni opiszą, dlaczego oni podjęli takie, a nie inne decyzje. Bo ja sam mieszkam koło zakładu, którego już nie ma. Zakłady dentystyczne Mifam produkowały igły jednorazowego użytku, eksportowały to na zachód. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby ten zakład mógł dalej funkcjonować.
Takich zakładów są tysiące w Polsce.
Więc tak jest, tak jest. Za każdym razem można pokazać precyzyjnie, na czym polegał błąd, ale za każdy taki błąd jest bardzo konkretna osoba odpowiedzialna. To nie jest Balcerowicz. Balcerowicz był oczywiście zwolennikiem prywatyzacji, ale prywatyzacja to jest za każdym razem jednostkowa decyzja związana z konkretnym zakładem.
Ale za politykę odpowiadał Mazowiecki Balcerowicz.
Tak, i gdyby, że tak powiem, choć trochę mnie posłuchali, to pewnie by wielu błędów uniknęli. Nie słuchali w ogóle.
Czyli przeprosi pan za Balcerowicza i Mazowieckiego?
Nie, nie ma potrzeby, oni sami za siebie przepraszają.
A za Solidarność pan przeprasza.
Proszę pana, jeszcze raz powtarzam, za te rządy. Bo to za, za, za rządy solidarnościowe tak.
Czyli za rządy Mazowieckiego i Balcerowicza.
Tylko za to. Tylko za to.